Shoplo to gotowe oprogramowanie sklepowe, z którego możesz skorzystać, żeby sprzedawać swoje produkty w internecie. Jeśli zdecydujesz się na to rozwiązanie, płacisz comiesięczny abonament i możesz korzystać z gotowego sklepu, który jest bardzo prosty w obsłudze. Shoplo można wypróbować za darmo przez piętnaście dni, więc możesz dokładnie zapoznać się z tym systemem i zobaczyć, czy Ci odpowiada. Teraz krok po kroku przejdziemy przez zakładanie sklepu Shoplo. Wejdź na stronę shoplo kropka p l. Tutaj kliknij na fioletowy przycisk Wypróbuj za darmo. Na kolejnym ekranie wybieramy Chcę zbudować sklep dla swojej marki i klikamy przycisk. Teraz musisz podać swój adres e-mail i zatwierdzić, że akceptujesz regulamin i inne dokumenty. Następnie klikasz Rozpocznij test i przechodzimy dalej. Teraz sprawdź swoją pocztę, powinien tam czekać na Ciebie e-mail aktywacyjny. Jak widzisz, e-mail jest bardzo prosty, kliknij po prostu w przycisk Stwórz sklep. Jesteśmy już w środku, teraz musimy podać nazwę naszego sklepu i utworzyć hasło. Nazwa Twojego sklepu będzie znajdowała się w adresie strony, dlatego dobrze się zastanów, co tutaj wpiszesz. Może to być nazwa Twojej firmy albo podprojektu, który realizujesz. Następnie utwórz hasło i kliknij w fioletowy przycisk Rozpocznij bezpłatne testy. Teraz kontynuujemy rejestrację. Podaj swoje imię, kraj, numer telefonu, a później odpowiedz na dwa dalsze pytania. Czy posiadasz już swoje produkty i dlaczego testujesz sklep? Przy dwóch dalszych pytaniach wybierasz po prostu jedną z dostępnych opcji. Kiedy skończysz odpowiadać na pytania, kliknij w fioletowy przycisk Wypróbuj za darmo. Jak widzisz, jesteśmy już w środku. Teraz możemy ustawić wszystkie potrzebne rzeczy, czyli między innymi skonfigurować sklep, ustawić jego wygląd, dodać produkty, sposoby dostawy i płatności. Pierwsza rzecz, którą się zajmiemy, to konfiguracja. Ustawienia regionalne. Jeżeli wszystko się tutaj zgadza, nie musisz nic zmieniać. Klikamy Kontynuuj. Ustawienia dostawy. Wybierz sposób dostawy, jaki będziesz oferować. Jeżeli jeszcze nie wiesz albo sprzedajesz produkty elektroniczne, nie musisz wybierać tu żadnej opcji. Zjedź niżej i kliknij Kontynuuj.
Na kolejnej stronie możesz ustawić automatyczne maile sklepowe. Kiedy klikniesz na niebieski napis Pokaż treść, zobaczysz, jak wygląda taka wiadomość. Najpierw pojawi się nagłówek, później szczegóły zamówienia pobrane z tego konkretnego zamówienia i napis Dziękujemy za zakupy w naszym sklepie. Możesz edytować ten tekst. Wystarczy, że zaznaczysz go i skasujesz. Uważaj, żeby nie edytować tych napisów w nawiasach klamrowych. One muszą brzmieć dokładnie tak jak tutaj, żeby system mógł pobierać dane z zamówienia. Kiedy skończysz edycję, zjedź niżej i kliknij Kontynuuj. Na ostatniej stronie szybkiej konfiguracji ustawiamy adres e-mail, na który mają przychodzić powiadomienia ze sklepu. Będą to powiadomienia o nowych transakcjach, wpłatach, statusie zamówienia i o niskim stanie magazynowym. Automatycznie będzie tu wykorzystywany adres, na który zakładałeś sklep. Jeśli chcesz podać inny adres, wpisz go w tych pustych polach. Kiedy skończysz, zjedź na dół strony i kliknij niebieski przycisk Kontynuuj. Jak widzisz, szybka konfiguracja już się zakończyła. Teraz wracamy do pulpitu, żeby zająć się kolejnymi ustawieniami. Przejdziemy teraz do wyglądu sklepu. Kliknij na napis Dostosuj wygląd sklepu i wybierz jedną z dwóch opcji. Możesz wykorzystać kreator szablonów albo gotowy szablon. Jeżeli dopiero zaczynasz, prawdopodobnie gotowy szablon będzie prostszy. Jak widzisz, są tu gotowe szablony, czyli wyglądy Twojego sklepu. Kiedy najedziesz na szablon, zobaczysz, że możesz przejść do szczegółów albo zobaczyć wersję demonstracyjną. Przechodzimy do demo. Na górze możesz przełączyć pomiędzy wyglądem na komputerze i na urządzeniach mobilnych. Jeżeli dany szablon Ci odpowiada, kliknij Wybieram ten szablon. Jeżeli nie, po drugiej stronie znajdziesz napis Wróć do listy. Kliknij na to i wybierz inny szablon. Jak widzisz, w tej chwili używany jest inny szablon, taki, który wgrał się automatycznie. Kiedy zjedziesz niżej, możesz aktywować szablon, który wybrałeś. Żeby edytować szablon, kliknij Personalizuj. Na górze możesz zobaczyć, jaką stronę edytujesz. Stronę główną, listę produktów, strony produktu czy koszyk. Pamiętaj, że musisz ustawić wszystkie. W kolejnym polu możesz zobaczyć, jak dana strona będzie wyglądała na komputerze, tablecie i telefonie. Możesz też wybrać, że chcesz zmienić układ. Zauważ, że w menu po prawej stronie masz podświetlone różne elementy strony. Nagłówki, banery, produkty i tak dalej. Kiedy klikniesz na dane pole, zobaczysz różne możliwości, z których możesz skorzystać. Możesz przeciągnąć opcję stąd na swój ekran i poprzedni układ zmienia się w to, co wybrałeś teraz. W ten sam sposób możesz edytować wszystkie pola.
Kiedy skończysz i Twój sklep będzie wyglądał dokładnie tak, jak chcesz, kliknij niebieski przycisk w prawym górnym rogu Zapisz. Jesteśmy z powrotem na ekranie personalizacji. W menu po prawej stronie znajdziesz różne opcje. Możesz zmienić kolory, czcionki i elementy strony. Koniecznie przejrzyj wszystkie opcje w menu po prawej stronie, ponieważ znajdziesz tam znacznie więcej ustawień. Kiedy przejdziesz w menu po prawej stronie na stronę produktu, zobaczysz różne opcje, między innymi na temat dostawy i tego, jak będą wyświetlały się produkty. Poniżej strony produktu znajdziesz koszyk i tu możesz ustawić między innymi minimalną sumę zamówienia dla darmowej dostawy. Koniecznie zajrzyj też na dole do mediów społecznościowych. Tutaj możesz wstawić adresy Twoich własnych profili. Kiedy skończysz wprowadzać wszystkie zmiany, w prawym górnym rogu klikasz Zapisz. Teraz możesz zapisać zmiany albo je odrzucić. Zapisujemy. Teraz wrócimy znów do ekranu startowego, żeby edytować kolejne elementy. Ważne pole to sposoby dostawy oraz płatności. Klikasz na sposób dostawy lub sposób płatności i przechodzisz dalej. Teraz zajmiemy się płatnościami. Jeżeli w Twojej firmie masz już jakieś elektroniczne płatności, możesz je dodać tutaj. Jeżeli nie, możesz też włączyć płatności Shoplo. Zwróć uwagę na to, że od płatności będziesz płacić dodatkową prowizję. Żeby dodać inne płatności, klikasz Zobacz inne sposoby płatności. Tutaj możesz wybrać jedną z dostępnych opcji. Kliknij Aktywuj i uzupełnij dane zgodne z Twoim kontem w systemie płatności. Kiedy skończysz, kliknij Zapisz. Żeby włączyć płatności Shoplo, klikasz Aktywuj. Teraz musisz uzupełnić informacje o swojej firmie, a później dokonać przelewu weryfikacyjnego na kwotę jeden złoty. Upewnij się, że dane, które tutaj podajesz, są poprawne, bo bez tego nie będziesz mógł przyjmować płatności. Kolejna ważna rzecz to dodawanie produktów. Możesz importować je z gotowego pliku albo dodać bezpośrednio w Shoplo. Żeby dodać produkt, klikasz w niebieski przycisk plus produkt. Zauważ, że wszystko jest tutaj proste i intuicyjne. Najpierw wpisujesz nazwę produktu, następnie wybierasz jego rodzaj, czy to produkt fizyczny, cyfrowy czy usługa. W zależności od tego, co wybierzesz, zmieniają się opcje poniżej. Następnie wybierasz, czy produkt jest dostępny w jednym wariancie, czy posiada kilka wariantów, na przykład rozmiarów albo kolorów. Kiedy wybierzesz jedną opcję, możesz uzupełnić dalsze informacje. Zauważ, że masz tutaj do wpisania wszystkie najważniejsze informacje o Twoich produktach. Możesz też wybrać stawkę podatkową, dodać zdjęcia i opisać produkt. Jeśli to dotyczy Twojego produktu, możesz też pozwolić na personalizację.
Na dole znajdziesz jeszcze informacje o S E O i możesz ustawić, czy produkt będzie widoczny w sklepie, może być też ukryty i czy będzie widoczny, kiedy nie ma go już w magazynie. Kiedy skończysz uzupełniać wszystkie informacje, kliknij po prostu Dodaj produkt. Kiedy uzupełnisz już wszystko, dodasz swoje produkty i Twój sklep wygląda dokładnie tak, jak chcesz, możesz rozpocząć sprzedaż. Żeby to zrobić, musisz aktywować w Shoplo plan płatny. Możesz to zrobić z ekranu startowego. Klikasz Wybierz plan i rozpocznij sprzedaż. I tutaj masz opcję Aktywuj sklep.